Miłość cierpliwa jest, wszystko znosi. Miłość nie pamięta złego, nie unosi się gniewem. Gdybym znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę, a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
Prawdziwa miłość to jest bycie dla drugiego, nie dla siebie, dla drugiego. Jakubie, jeżeli będziesz robił wszystko, żeby Adriannie z tobą było dobrze. I ty, Adrianno, jeżeli będziesz robić wszystko, żeby Jakubowi z tobą było dobrze, to znaczy, że idziecie drogą prawdziwej miłości.
Miłość nie zazdrości. Miłość nie dopuszcza się bez wstydu. Miłość nie szuka swego. Miłość we wszystkim pokłada nadzieję. Miłość nigdy nie ustaje, wszystko przetrzyma.